Hejt na Annę Lewandowską. Nic nowego, prawda? Przecież stale za coś jest hejtowana, ale tym razem dostało jej się na poważnie i o tym w moim dzisiejszym vlogu.
No i już to leci na kanał.
Już leci, tak?
Tak.
Anna Lewandowska od wielu lat, w zasadzie od początku, kiedy zaistniała w świadomości Polaków, musi mierzyć się z hejtem. Najpierw hejtowano ją za to, że jest żoną znanego piłkarza i po prostu czerpie z tego związku zyski. Potem za to była hejtowana, że mimo iż samodzielnie rozpoczęła działalność sportową, trenerską, to na pewno korzysta z pieniędzy męża. A teraz jest hejtowana za to, że wyśmiewa się z grubych ludzi. Ale zacznijmy od początku. Ania Lewandowska już jakiś czas temu powiedziała, że jest zwolenniczką takiego nurtu, który się nazywał Body Positive. Chodzi o to, żeby dziewczyny na siłę nie odchudzały się, nie dążyły do ideału, którego przecież nie ma. Jej zdaniem walka o piękną sylwetkę powinna być robiona z głową, czyli trenujmy z głową, odżywiajmy się z głową, a najlepiej pod kontrolą lekarza i profesjonalnego trenera. Poza tym ideą Body Positive jest to, żebyśmy się nie porównywali do innych. Jednak każdy człowiek ma swoją sylwetkę, swoje kształty i jest indywidualistą. No i teraz o tej aferze, która się wydarzyła. Kilka dni temu Ania Lewandowska zamieściła w mediach społecznościowych filmik, jak jest przebrana w takie ciało grubej kobiety i wykonuje taki dosyć zabawny taniec do muzyki Beyoncé. Szczerze mówiąc, jak ja widziałam ten filmik, uśmiechnęłam się, bo moim zdaniem było to zabawne, ale jednak okazało się, że były środowiska, które uznały to, co zrobiła Anna Lewandowska, za wielce niestosowne. Jedna z aktywistek społecznych zasugerowała, że to, co zrobiła Anna Lewandowska, było jednak bardzo nie na miejscu, ponieważ mogło być przykre dla osób, które zmagają się z nadwagą, a ta nadwaga może mieć różne przyczyny, nie tylko obżarstwo. Posypał się na Anię hejt w internecie, a ona bardzo szybko odpowiedziała i szczerze mówiąc, moim zdaniem trochę została zmuszona do tego, by złożyć przeprosiny. Jednak Ania chce mieć dobrą opinię wśród swoich fanów i nie walczyła o to, żeby ten filmik uznano za po prostu fajny. Ona przeprosiła i stwierdziła, że być może rzeczywiście ktoś mógłby być urażony. Jej intencją nie było nikogo obrazić, a sama jest nadal zwolenniczką akcji Body Positive. To tylko pokazuje, jak za każdym razem trzeba niesamowicie uważać na słowa. Ale powiedzmy jeszcze trochę o tym hejcie, który jest na Anię Lewandowską. Wiecie, że ona była nawet hejtowana za to, że podała przepis na pączki?
What the f is that?
What is that private part?
To było w okolicach tłustego czwartku, kiedy wszyscy zajadali się tłustymi pysznościami, między innymi faworkami i właśnie słynnymi pączkami. Ania postanowiła zaproponować swój przepis na pączki z batatów. Przypomina mi się taki kawał, jak Ania woła Roberta: Robert, Robert, obiad, chodź, topinambur stygnie. <laughs> Ciekawe jest, czy oni sobie czasami pozwalają na jakieś takie prawdziwe grzeszki, czy faktycznie tylko jedzą takie super, hiper zdrowe jedzenie. No, może gdyby nie ono, to Robert nie osiągałby takich sukcesów w sporcie. Faktem jest, że jak się patrzy na piękne ciało Ani Lewandowskiej, to można czasem jej tego pozazdrościć. No bo jeżeli ona obnaża 2 czy 3 tygodnie po porodzie piękny, szczupły, gładziutki brzuch, no to pewnie nie jedna kobieta by jej pozazdrościła. Ale moi kochani, na to pracuje się latami. To nie są 2-3 treningi, to jest styl życia i właśnie do takiego zdrowego stylu życia namawia Anna Lewandowska. Ale słuchajcie, znając ją, ja myślę, że ta cała wpadka i ta cała afera zainspiruje ją do tego, żeby znowu uruchomić jakąś kolejną odnogę swojego super fit biznesu. A co wy myślicie o tej aferze? Czy faktycznie Ania Lewandowska miała za co przepraszać? Napiszcie w komentarzach. Tutaj zobaczycie moje vlogi z poprzednich tygodni. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał, zaznaczcie dzwoneczek, wtedy będą się Wam przypominały moje filmy. Odwiedźcie mnie na Instagramie i na TikToku i widzimy się za tydzień. Cześć!